Piotr Chęciński, witam Państwa w poranku. Czas na Info Świat, a w studiu ze mną wyjątkowy gość, pani Viviane Reding, komisarz do spraw sprawiedliwości, wymiaru sprawiedliwości i obywatelstwa, a także wiceprzewodnicząca Komisji Europejskiej. Good morning, madam.
Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Uh, let's start from a serious issue, uh, data, personal data protection in the internet.
Rozpocznijmy od poważnej kwestii. Jeśli chodzi o
I will, uh, uh, there will be quotation from you.
ochronę danych osobowych, zacytuję panią.
Our data races from Munich to Miami and to Hong Kong in fractions of seconds.
Nasze dane
In this new data world, we all leave digital traces every moment, everywhere.
odbywają drogę od Hongkongu do Miami w ciągu ułamka sekundy. Są one wszędzie i w każdej chwili.
Is it right now a serious matter to protect our personal data in the internet?
Czy w tej chwili to jest, bez, to jest istotna kwestia, jaką jest ochrona naszych danych osobowych, nie tylko w tej chwili, ponieważ mamy prawodawstwo w sprawie ochrony danych osobowych w Unii Europejskiej od dziewięćdziesiątego piątego roku i mamy to prawo, ponieważ Europejczycy mają tutaj pewne cechy charakterystyczne.
Not only right now, because we have data protection law in Europe since nineteen ninety-five. And we have this law because Europeans have a very spe- great specificity. They have learned during dictatorships from left and from right that the state and private companies can very easily steal their data.
Nauczyli się tego w okresie dyktatur, że zarówno rządy, jak i podmioty prywatne mogą w łatwy sposób ukraść te dane.
In this country, for instance, seventy-six percent of Poles are worried what is happening to their data.
Według danych dziewięćdziesiąt sześć procent Polaków obawia się o swoje dane osobowe i dlatego trzeba lepiej
So I do believe it is a responsibility of Europe to protect this data better than it is protected today.
Do, do you think that we Europeans, uh, we realize uh, how serious matter is our personal data in the, in the internet?
chronić te dane niż to, to jest na dzisiaj. Czy uważa pani, że ludzie zdają sobie sprawę z tego, jak istotną kwestią jest ochrona danych osobowych w internecie, ponieważ nadal możemy uważać, że internet to jakaś inna przestrzeń.
Because we still may, may, may think, may feel that internet is some other space and, uh, well, maybe safer because it's, it's visual.
Może bezpieczniejsza, ponieważ jest wirtualna.
It is worse because, uh, in the normal world, uh, you can protect your data.
Jest gorsze, ponieważ w normalnym świecie można chronić swoje dane, można je wydawać bądź cofać.
You can give it out if you want and you can take it back. Whereas everybody tells you that in the internet world, uh, well, everything is for free, everything is floating around, and de facto, and people feel it, people know it inside of them, um, the data is stolen.
Natomiast w internecie wszyscy mówią, że wszystko jest za darmo, wszystko przemieszcza się wokół i ludzie czują to, wiedzą w środku, że dane te są kradzione.
Uh, without you knowing, they take away your data to use it for other purposes than what you have given it out.
Bez naszej wiedzy zabierają nam nasze dane, aby wykorzystać je w innych celach niż te, w których my je podaliśmy.
And this is very dangerous.
Jest to bardzo niebezpieczne.
This can't be. The data belongs to the person and not to a company.
Nie może tak być. Te dane należą do osoby, a nie do firmy.
And it is a person who must have trust that its da- his data is handled properly.
I to osoba musi ufać, że jej dane osobowe są właściwie traktowane.
How does it work, this, this fraud process?
Jak działa ten proces oszustwa?
I know that thousands of, of names, surnames, bank account numbers, I P numbers are surfing in every second in the internet.
Wiem o tysiącu, tysiącach nazwisk, imion, rachunkach bankowych, które surfują po sieci w, w tysiącach po, w każdej sekundzie, a więc każdy może mieć dostęp do mojego PESEL-u, imienia, nazwiska, numeru bankowego.
So someone is stealing this data. My name, surname, my uh, bank account number, or, or maybe my PESEL number. Uh, and now what they do with this?
I teraz co? Co oni z tym robią?
Very simple.
Bardzo prosto.
Before you Zanim udzielimy naszych danych osobowych, te, które, na które się pan właśnie powołał, firma musi nam powiedzieć, co zrobi z tymi danymi i jeśli zgodzimy się, że
Give out your personal data, what you have quoted just now. The company has to tell you what the company is going to do with this data and if you agree that they do that. So you are handling this in full trust to a company which is control over what it is doing.
tak będzie. A więc udzielamy firmie pełnego zaufania, że firma będzie w pełni kontrolować te dane.
If the company does not behave, it will be a problem for the company. The company will have to give back the data to the person, and the company will have to respond to the National Data Protection Authority.
Jeśli firma tego nie spełni, to będzie to problem dla tej firmy. Firma będzie musiała oddać te dane danej osobie i firma będzie musiała odpowiadać przed organem.
Uh, Internet was created as a space of, of freedom.
Natomiast jeśli chodzi o obszar wolności, czy nie obawia się pani, że takie skądinąd szlachetne pomysły będą ograniczone, że nie będą się podobały internautom, ponieważ
Aren't you afraid that even very noble ideas uh, will be restricted, will be uh, disliked by the internauts because uh, they uh, well, they, they close this freedom, they, they limit this freedom, they uh, allowed some other companies to control it, to, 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 to build roads, fences, and, and organize this world.
to ograniczają tę swobodę, ponieważ pozwalają innym podmiotom kontrolować, budować drogi, płoty i organizować ten świat.
I do not believe that, because internet is a wonderful tool of freedom and it should stay so.
Nie uważam tak, ponieważ internet jest świetnym narzędziem wolności i tak powinno być.
The freedom of expression, the freedom of information, those have nothing to do with personal data.
Wolność słowa, wolność informacji to nie ma nic wspólnego z danymi osobami.
If you as a journalist report about what I have said or what I want to do as a politician, that's freedom of information.
Jeśli pan jest dziennikarzem, jako dziennikarz chciałby przekazać to, co ja uważam jako polityk, to, to jest wolność informacji, a w tym momencie ja nie mogę powiedzieć, że nie, nie, ja chcę te, cofnąć te dane, ponieważ to zachwiałoby tę, tą swobodę wyrazu, wypowiedzi czy informacji.
There I cannot come say, no, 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 I take my <laughs> data back, uh, because that would eliminate this uh, freedom of information and of expression. So this is something else. But if I handle my name and uh, my whereabouts, my address, my habits uh, to a company so that this company can do a certain job with this data, then I must trust that these data are not misused.
Natomiast jeśli chodzi o moje koordynaty, mój adres, moje zwyczaje, to żeby dana firma mogła to coś zrobić, to ja muszę mieć zaufanie, że te dane nie są niewłaściwie wykorzystane.
Some of these companies, these internet providers are afraid.
Niektóre z tych firm, dostawcy internetu na przykład, obawiają się, że nie będą w stanie ochronić tych danych, nie mają wystarczająco dużo
They say, we are not able to collect this data to protect them. We don't have enough facility. We don't have enough uh, uh, equipment.
Well, if they have enough equipment to take the data and to sell them uh, without you knowing to somebody else, then I think they have also enough equipment to give you that data back if you want to have it back.
infrastruktury, sprzętu. Jeśli mają wystarczająco dużo sprzętu na zbieranie tych danych i sprzedawanie bez naszej wiedzy, to myślę, że mają również wystarczająco sprzętu, żeby cofnąć te dane, jeśli chcemy je cofnąć.
That's the best answer for them, probably.
To prawdopodobnie najlepsza dla nich odpowiedź.
Uh, Madam Commissioner, let's talk about budget, European budget.
Pani komisarz, porozmawiajmy o budżecie europejskim.
Uh, it's a very serious matter.
To bardzo poważna kwestia.
Uh, right now, we have some, some new information that maybe before the July, the European Parliament and the Commission will agree on the, on the shape of the budget and it will be uh, approved.
Na ten moment mamy nowe informacje odnośnie tego, że może wcześniej, przed lipcem, Parlament Europejski i Komisja zgodzą się co do kształtu budżetu i że zostanie on zatwierdzony.
Do you think it's possible?
Czy myśli pani, że to jest możliwe?
Well, if it was only the European Parliament and the Commission, we would very quickly find an approval.
Gdyby to było tylko kwestia Parlamentu i Komisji Europejskiej, to szybko znaleźlibyśmy tą zgodę.
The problem here is not those two institutions, it is some of the governments who uh, make uh, promises, who make laws to give out money, and then they do not want to put the money in the cashier.
Problem polega na tym, że to nie tylko te dwie instytucje, to również pewne rządy, które, które wydają prawa, które obiecują, że będą te
And then, of course, we cannot pay the bills.
pieniądze wydawać i później nie chcą tych pieniędzy udostępnić i w tym momencie mamy problem z opłaceniem rachunków.
And that is a Big problem. That is what exactly happens now, that there are a lot of laws for benefits to uh, unemployed, to uh, farmers, uh, to build roads and so on and so forth.
Właśnie tak się dzieje w tej chwili, że jest bardzo wiele praw, ustaw odnośnie świadczeń na rzecz bezrobotnych, rolników, budowy dróg i tak dalej, ale rządy nie mają tych pieniędzy na opłatę rachunków.
But the governments have not put the money uh, to pay those bills. And we are now in a situation, my colleague Lewandowski is the one who suffers most, in a situation that we cannot honor those bills.
I w tym momencie jesteśmy w takiej sytuacji, mój kolega Lewandowski jest jednym z tych, którzy najbardziej cierpią, w sytuacji, kiedy nie możemy honorować tych rachunków.
One must know for the European budget, ninety-four percent of the European budget doesn't stay in Brussels, but is paid out to the member states and to the people.
Trzeba wiedzieć, że dla europejskiego budżetu dziewięćdziesiąt cztery procent budżetu europejskiego nie pozostaje w Brukseli, ale jest wypłacone państwom członkowskim oraz ludziom.
So it is about this money which is paid out and where we do not get enough money in order to honor the bills.
A więc chodzi o te pieniądze, które są wypłacane i tam, gdzie nam tych pieniędzy nie wystarcza do honorowania tych rachunków.
So, if I understand you well, if we will compare European Union to, to the car, the one who's pushing the, the, the brakes right now the, in a stronger, strongest way, they are government.
Jeśli dobrze panią rozumiem, jeśli mamy mielibyśmy porównać Unię Europejską do, do samochodu, ten, który w tej chwili naciska najmocniej na hamulce, to są rządy.
Yes, but they do not put uh, petrol in the car.
Tak, ale nie tankują tych samochodów.
So even if you put the, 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 the gas or the brakes, the car uh, doesn't move.
A więc jeśli w tym momencie naciskamy na, na gaz czy na hamulce, to samochód się nie
And uh, we need petrol in order to make this car move.
But why is that? Because, because uh, for example, David Cameron don't want uh, the European Union in a shape as it is right now, because uh, François Hollande have uh, not enough money as he expected for two thousand thirteen and maybe a few, few next years, because Angela Merkel, Angela Merkel doesn't want Eurobond.
porusza. A dlaczego? Ponieważ David Cameron na przykład nie chce, żeby Unia Europejska wyglądała tak jak w tej chwili, ponieważ François Hollande nie ma wystarczająco dużo pieniędzy na kilka następnych lat, ponieważ Angela Merkel nie chce euroobligacji.
Mm? You, you see that That, that's cultural <laughs>
Why, why, why is, why is
Dlaczego? To jest różnorodność kulturowa w Unii Europejskiej.
diversity in uh, the European Union. Fortunately, we have the Polish government, who is always uh, very constructive and forward-looking.
Oczywiście. Na szczęście mamy rząd polski, który jest zawsze bardzo konstruktywny i patrzący w przyszłość.
Uh, well, it is clear that David Cameron uh, likes another Europe, but in the meantime, he wants his companies to profit from the big European market, and he wants the subsidies to come to his industry.
Jasnym jest, że David Davidowi Cameronowi podoba się inna Europa, ale w międzyczasie chce, żeby jego firmy korzystały z dużych rynków europejskich i chce, żeby dopłaty trafiały do jego przemysłu.
So he doesn't speak about this. Of course, uh, the French, they want the subsidies for their farmers.
A więc o tym nie mówi. Oczywiście Francuzi chcą dopłat dla swoich rolników, a więc chcą mleko i masło
Uh, so they want to have uh, the milk and the butter uh, and uh, the farm lady uh, in the same time.
i jednocześnie żonę rolnika, więc to wszystko nie jest możliwe.
Well, that is not so much possible, isn't it?
Let's skip to our third subject. It will be the last one.
Teraz przejdźmy do kolejnego tematu, to już będzie ostatni.
Uh, I'd like to ask you a few questions about uh, women representation.
Chciałbym zadać kilka pytań odnośnie reprezentacji kobiet.
Uh, do you think it's good to define it by law how many women and how many men should stay in, in a board of a big company?
Czy uważa pani, że dobrze jest definiować w prawie, ilu mężczyzn, a ile kobiet powinno pozostawać w radach czy zarządach dużych firm?
Well, uh, it is the last resort. We have now, during decades, tried be, to push that female talent, uh, that the educated women, those who have made studies, those who have management experience, also reach the top level of decision-making in economy.
To jest ostatnia deska ratunku. Tak naprawdę w ciągu ostatnich dekad próbowaliśmy się promować talenty kobiet, kobiety, kobiety wykształcone, te, które mają doświadczenie w zarządu, żeby też mogły osiągnąć najwyższe poziomy w gospodarce i to nie zadziałało.
And it didn't work. Look in your country here, only twelve percent of the board members are female, although you have this vast reservoir of uh, talent, and that is not fair.
Spójrzcie Państwo tylko na waszą gospodarkę, tylko dwanaście procent członków zarządu to kobiety, chociaż macie Państwo ten ogromny rezerwuar talentów.
I would like, with the proposal I have made, not to have a woman to get a post Because she is a woman, but not a woman to be eliminated because she is a woman, as it is today.
I to nie jest fair, to nie jest sprawiedliwe. Teraz uważam, że Jest niesprawiedliwe w świetle mojej propozycji, że że to, że kobieta nie powinna być eliminowana dlatego, że jest kobietą, tak jak to ma miejsce dzisiaj.
And if a woman has talent, she should get the job. And here the polls agree with me.
Jeśli jest kobietą, powinna dostać tę pracę i Polacy się z tym zgadzają.
We have made a poll, and eighty-two percent of Poles say, yes, of course.
Przeprowadziliśmy badanie opinii publicznej i osiemdziesiąt dwa procent Polaków mówi, że oczywiście, jeśli kobieta jest, ma zdolności, ma talent, powinna dostać tę pracę.
If a woman has the capacity, the talent, why shouldn't she get the job? And that is exactly what I try to do.
Ja właśnie to staram się osiągnąć i bardzo się cieszę, że Polska zmierza w tym
And I'm very happy that Poland goes to the same direction.
Although some people say that the, the most important thing is qualification, doesn't
samym kierunku. Chociaż niektórzy uważają, że najważniejsze są
Yeah,
matter if it's a
kwalifikacje,
yeah.
man or, or a woman. If a woman doesn't have this qualification, we should pick up the man to, to,
niezależnie od tego, czy to kobieta, czy mężczyzna. Jeśli kobieta nie ma kwalifikacji, to powinniśmy
Absolutely.
to, to the board.
wybrać mężczyznę.
That is exactly what I said. I said it is not about a woman to get a job because she is a woman, but because she is good.
Oczywiście, właśnie to samo mówię ja. To nie chodzi o to, żeby kobieta dostawała pracę, ponieważ jest kobietą, ale ponieważ dlatego, że jest dobra.
It is about this qualification which exists.
To dotyczy kwalifikacji, które istnieją.
We have hundreds of thousands well-educated, qualified uh, women who not only have the studies, who also have the management experience.
Mamy setki tysięcy dobrze wykształconych, wykwalifikowanych kobiet, które nie tylko mają studia, ale też mają doświadczenie zarządcze.
We need them on board. You see, we can even not afford not to have them, because if we want our economy and our society to work well, to be striving, we need all the available talent, and a part of this is female.
Potrzebujemy tego, żeby były w radach, w zarządach. Oczywiście nie możemy sobie nawet pozwolić na to, żeby ich tam nie było, ponieważ jeśli chcemy, żeby nasza gospodarka i nasze społeczeństwo dobrze działało, żeby prosperowało, potrzebujemy wszystkich dostępnych talentów, a część z nich to talenty kobiety.
Madam, thank you very much for this interview.
Dziękuję bardzo pani komisarz.
Viviane Reding, komisarz europejska do spraw sprawiedliwości i wymiaru sprawiedliwości, była moim i Państwa gościem. Dziękuję bardzo. Zapraszam na godzinę jedenastą. Do zobaczenia.